Piękne, oszałamiające, robiące wrażenie, spektakularne, budzące zachwyt, ale niesamowicie niepraktyczne. Czyli wszystko o tym, które elementy we wnętrzach, które rozwiązania wyglądają świetnie, ale niestety są niepraktyczne. Partnerem kanału jest firma Brain House, która zajmuje się automatyką budynkową, czyli tworzy profesjonalne, inteligentne domy, mieszkania oraz siedziby firm. Link do partnera znajdziesz w opisie pod tym odcinkiem. A dzisiejszą listę otwierają łazienki, które połączone są z garderobą. I tak, oczywiście ja wiem, że w przypadku dużych, pięknych, nowoczesnych domów wygląda to naprawdę rewelacyjnie, że mamy tą całą odrębną przestrzeń prywatną, w której znajduje się sypialnia, garderoba oraz łazienka. I często pomieszczenia te są też ze sobą połączone. I o ile może to się wydawać bardzo praktycznym i też wygodnym rozwiązaniem, no bo wchodzimy do łazienki, bierzemy kąpiel, wychodzimy z niej i od razu przechodzimy do garderoby, w której możemy się też ubrać. O tyle w przypadku, kiedy pomieszczenia te nie są zamykane, no może powodować to liczne problemy. Między innymi wilgoć, która z takiej łazienki się wydobywa do garderoby i zostaje też pochłaniana przez ciuchy. A umówmy się, wilgoć plus odzież równa się zapach stęchlizny, co oczywiście no, nie jest wcale przyjemnym doznaniem. Oczywiście takie rozwiązania na zdjęciach czy na wizualizacjach wyglądają niesamowicie, ale też żeby zachować tę estetykę, należy przede wszystkim szczególnie dbać o porządek, no bo z każdego z nich widać inne pomieszczenia, więc tym bardziej bałagan na jakimkolwiek skrawku danej przestrzeni widoczny jest z wielu różnych miejsc. Bałagan bałaganem, ale naprawdę kwestia tej wilgoci, zwłaszcza w przypadku osób, które lubią brać długie i bardzo ciepłe kąpiele, może być niezwykle problematyczna. Ja nie twierdzę, że opcja wyodrębnienia prywatnej sekcji w domu jest zła, nic bardziej mylnego. Uważam jedynie, że mimo wszystko dużo wygodniej i dużo praktyczniej jest, żeby każde z tych pomieszczeń było jednak zamykane, co oczywiście w znaczący sposób ułatwi utrzymywanie tego ładu, porządku i odseparowanie tej wilgoci, której nie chcemy mieć w naszej garderobie. Zdaję sobie sprawę, że wśród Was zapewne jest mnóstwo zwolenników miękkich kanap, które dają takie poczucie, że kiedy się na takiej kanapie usiądzie, no to ma się wrażenie, jakbyśmy wtapiali się w te wyjątkowo miękkie poduchy, jakby ona nas otulała niczym taki ciepły koc. No i oczywiście jest to przyjemne odczucie i często też wcale nie ma się ochoty z takiej kanapy wstawać, bo relaks na takim meblu jest bardzo przyjemnym doznaniem. Ja jednak uważam, że ta niechęć do wstawania może mieć także drugie dno. A jakie? Ano właśnie takie. Jak widać, nagle cały czar pryska. Zarówno siedziska, jak i oparcia są bardzo wygniecione, a żeby z powrotem przywrócić taką kanapę do jej pierwotnego wyglądu, no to trzeba te siedziska i te poduchy wyklepywać, na nowo układać. I mam też wrażenie, że kanapy te wyglądają absolutnie przepięknie, kiedy nikt na nich nie siedzi, nikt na nich nie leży, nikt na nich nie wypoczywa, bo wtedy te odgniecenia, które powstają pod wpływem ciężaru ciała, sprawiają, że w sekundę traci ona na swojej atrakcyjności, no i momentami wygląda też bardzo niechlujnie. Jestem ciekawa, jaki rodzaj kanap Ty lubisz, te, które są bardzo miękkie, takie otulające, czy jednak te, które są nieco twardsze, No i oczywiście dlaczego? Napisz o tym w komentarzu. Beton oraz cegła na kuchennym backsplashu, czyli w tej przestrzeni pomiędzy górnymi i dolnymi szafkami. I oczywiście oba te rozwiązania potrafią wyglądać bardzo ciekawie w różnych aranżacjach. Oczywiście w zależności od konkretnej stylistyki, od konkretnego designu danego pomieszczenia, ale zarówno jedno, jak i drugie no jest niesamowicie niepraktyczne. Dlaczego? Dlatego, że oba te materiały są bardzo porowate i bardzo chłoną brud oraz tłuszcz, który powstaje podczas gotowania, podczas smażenia czy pieczenia. A wszystko to jest też bardzo trudne do usunięcia, zwłaszcza kiedy materiały te nie zostały wcześniej odpowiednio zaimpregnowane. Wyobraź sobie smażenie kotletów schabowych albo gotowanie barszczu czerwonego, którego kropelki są widoczne na takiej powierzchni, na takim betonie czy cegle. A usunięcie takich widocznych plam no nie jest wcale takie łatwe, jak wtedy, kiedy na przykład weźmiesz do ręki ściereczkę i będziesz próbować wytrzeć na przykład płytki. I tak, to jest oczywiście kolejny przykład rozwiązania, które potrafi wyglądać bardzo ładnie, ale niestety tylko do momentu, kiedy z tej przestrzeni faktycznie się nie korzysta, bo to generuje liczne problemy. Wspomniałam o betonie, wspomniałam o cegle, ale co powiesz na przykład na lustra w tej samej przestrzeni? Oczywiście w przypadku samego czyszczenia takiej powierzchni jest ona mimo wszystko łatwiejsza niż wyczyszczenie betonu czy cegły, natomiast utrzymanie tego lustra codziennie w idealnej czystości, no moim zdaniem mimo wszystko graniczy z cudem. Zresztą ktoś, kto kiedykolwiek samodzielnie czyścił duże lustra albo duże szklane powierzchnie, doskonale zdaje sobie sprawę z tego, że zacieki czy smugi, które są na nich widoczne, są naprawdę problematyczne, niezwykle czasochłonne i trudne do idealnego usunięcia. Przejdźmy teraz na moment do oświetlenia, bo w przypadku wyboru konkretnych opraw także można narobić sobie sporo problemów, a mowa tu o dużych, szklanych kulach, zwłaszcza tych, które posiadają także mniejsze bądź też większe otwory, przez które z dużą łatwością dostaje się kurz, brud, a także liczne owady. I owszem, one oczywiście potrafią wyglądać pięknie, delikatnie, subtelnie, elegancko, potrafią być naprawdę ozdobą niejednego wnętrza, ale są też bardzo wymagającym wnętrzarskim elementem, o który naprawdę trzeba regularnie dbać. I o ile taka lampa znajduje się dosyć wysoko, o tyle problem nie jest aż tak widoczny, ale kiedy jest już ona nieco niżej, no nagle zaczyna dostrzegać się te wszystkie mankamenty, o których przed chwilą wspomniałam. Zresztą z drugiej strony taka oprawa wcale nie musi mieć też tych dziurek, żeby również powodowała pewne problemy, no bo szklane kule, które takich otworów nie mają, które są jednolite, które są zamknięte, no to na nich także ten kurz się osadza. W przypadku szkła jest to po prostu widoczne. Drugim problemem, który związany jest z tego typu lampami albo chociażby z samymi szklanymi żarówkami, które są odsłonięte i które są widoczne w takich lampach, jest to, że kiedy znajdują się one blisko naszego wzroku, no ciężko jest patrzeć w ich kierunku, dlatego że światło jest zbyt rażące, nie jest ono też odpowiednio rozproszone i razi nasz wzrok. Wszystko to, co znajduje się na wysokości wzroku, Kiedy na przykład się siedzi albo kiedy się stoi, sprawia, że mamy wrażenie, że taka lampa nas po prostu oślepia. Więc kiedy patrzy się w jej kierunku, wszystko to, co się widzi, to tylko to światło i nic, co znajduje się obok takiej lampy, nie jest dobrze widoczne. W tej sytuacji chodzi o taki znośny punkt widzenia, czyli odległość od źródła światła, która będzie dla nas komfortowa, a także o odpowiednie jego rozproszenie, co nie będzie męczące dla naszego wzroku. Wystarczy powiesić sobie taką lampę na przykład nad stołem jadalnianym, której żarówki będą no mniej więcej na wysokości naszego wzroku, żeby zrozumieć, o czym mowa, o jakim dyskomforcie rozmawiamy. Przejdźmy teraz na moment do kuchni i do rozwiązania, które jest dosyć popularne, na przykład nad wyspą kuchenną, nad zlewem, nad płytą grzewczą albo w jakimkolwiek innym miejscu kuchni, gdzie wszystkie garnki oraz patelnie znajdują się na wierzchu. I moim zdaniem to rozwiązanie wygląda świetnie tylko wtedy, kiedy garnki są nowe, no bo wtedy wygląda to estetycznie. Natomiast z czasem, podczas ich codziennego użytkowania, codziennego mycia, zaczynają być widoczne na nich rysy, odbarwienia czy jakieś plamy, które nie zawsze da się wcale łatwo usunąć, a eksponowanie zniszczonych garnków, no umówmy się, nie jest wcale estetycznym rozwiązaniem. Oczywiście, jeżeli ktoś dużo gotuje i bardzo często korzysta z takiej kuchni, można stwierdzić, że no, być może takie rozwiązanie jest wygodne, kiedy wszystkie te akcesoria są pod ręką, a właściwie nawet na jej wyciągnięcie. Jednak z drugiej strony zadajmy sobie takie pytanie, no jak często idealnie szorujemy spody swoich garnków czy patelni? A przecież przy takim ułożeniu one też są widoczne. I czy te, które są przypalone, odbarwione, wyglądają estetycznie? No absolutnie nie. Dodatkowo dochodzi tutaj jeszcze kwestia osadzania się kurzu, osadzania się brudu na takich powierzchniach, co też nie jest higieniczne. Ten sposób aranżowania kuchni potrafi wyglądać świetnie na zdjęciach, zwłaszcza w przypadku nowych, takich nieużywanych pomieszczeń, albo też takich, w których bardzo często się sprząta, albo w ogóle nie gotuje. I nie doprowadza się do zużywania tych akcesoriów, bo one mają być elementem ozdobnym, a nie funkcjonalnym. Jeżeli spodobał Ci się ten odcinek, będzie mi bardzo miło, jak zostawisz łapkę w górę, a jeżeli chcesz być na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które będą pojawiały się na moim kanale, wciśnij też przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek. A gdybyś Ty miała, miał wybrać wnętrze, które jest praktyczne albo piękne, to co byłoby Twoim wyborem? Koniecznie napisz o tym w komentarzu pod tym odcinkiem. Ja jak zwykle zapraszam Cię już na kolejny film w przyszły piątek o godzinie dziewiętnastej trzydzieści. Tymczasem trzymaj się ciepło i oczywiście do zobaczenia.